Dziesięć. Siemaneczko, z tej strony Neymar. Jesteśmy dzisiaj na serwerze Jaś M C. Będziemy dzisiaj grali Skywars. Ze mną jest Miłosz
Elo.
i Lider.
Siemandero.
Jak mówiłem, będziemy nagrywać Skywars, będziemy grać run-, trzy rundki Skywarsów.
Chyba że będzie długi odcinek. <laughs>
Chodźcie, od razu mamy po środku taką arenkę pięćdziesiąt siedem, proszę wbijajcie.
Wziąłem, wziąłem, wbiłem.
Jeszcze tylko Miłoszek musi wbić. Oj, nie wbije. Oj, nie wbije.
No i
Miłosz, będziesz musiał poczekać. Tą arenkę.
albo wbiję jeszcze.
Chyba go wywaliło. No to jak coś, no to zagramy sami z liderkiem.
A
No siema, siema.
wywaliło mnie.
Wiedziałem.
dwadzieścia sekund.
Nie no, nie wbiję.
A na jaka, jaka arena?
Po prostu... Nie, no już nie wbijesz, bo jest za dużo osób. Po prostu poczek-, poczekasz po prostu, jak my dokończymy.
pięćdziesiąt siedem.
Jeju.
A V I P już tam wbiły.
To cię spuszcza.
Tak. E, dobra, gramy. Lider, przychodzisz do mnie, czy jak?
Diaksowa klata.
A ja po ta regeneracji, kurde. Troszeczkę słabiutko. Dobra.
Prawie spadnę zaraz. Kurde, co?
E, już mnie rzucają śnieżkami, chcą mnie zrzucić.
Już.
Patrzcie, jak się fokusują na youtubera.
Dedam.
Sy... Sypłeś?
YouTubera. Nie, ale mam diaksowy miecz.
No dobra, youtubera, no. Gdzie ty jesteś do cholery?
YouTubera.
Gdzie ty jesteś?
Ej, a będziemy nagrywać gry?
Ała! No oczywiście. Możemy nagrać, możemy nagrać blokada, co chcesz.
To może blokiej. No właśnie.
Ja nie wiem.
Bo nie masz w ogóle blokade'a. I uważasz, że blokade to gówno. Hejtujcie lidera, bo uważasz, że blokade to gówno.
To.
Bo bloki to gówno.
Hejtować, hej, hejtować lidera.
Ty.
Bloki to jest fajna gierka, da się. Jak trochę w nią popykasz, jest coraz ci coraz większego masz skilla.
Haha.
Hejtować.
No bo, bo ja sam ja sam wczoraj lamiłem, a już dzisiaj nabieram trochę wprawy, bo przy, niedawno grałem.
Hejt.
Super.
I ja cały czas kokrzę, jestem dobry w to. Ale jeżeli chcecie odcinek z tego, komentujcie, lajkujcie, będzie dwadzieścia tysięcy łapek, <laughs> lol, żartuję. Nie no, będzie piętnaście łapek, to nagrywamy blokade'a.
piętnaście tysięcy?
Gdzieś tam.
piętnaście. Zwykłe piętnaście łapek, jak no, oni nawet piętnaście łapek nie dobiją, chłopie. Co, co ty, o czym ty marzysz?
No ale
Ej!
O.
zależy, jak cię znają.
Na przykład Reziego to po kilka tysięcy.
Ej,
Kilkanaście.
Dobra, ja sypłem, idziemy na następną arenę. Mm.
Ej, mogłem wyjść od razu, bym nie stracił monety. Co nie?
No.
<laughs>
Mm.
No to po... No ja to dawajcie.
No poczekaj, musiałem się łyknąć wody. Y, idziemy po prawo na te bardzo małe arenki. I mamy arenkę dziewięćdziesiąt pięć. Każdy widzi?
Wiem.
Dobra, to ja też.
Tak, biłem.
No dobra, Miłosz, y, Miłosz, te, y, przychodzisz do mnie i lider to samo.
Tam. Musimy tamtego typa zostawić, zabić.
Ale to jest Neymar, to jest Neymar jeden trzy jeden.
Po lewej twojej.
To powiedz Wiktorowi, żeby szedł do ciebie,
Wiktor, masz iść, y, y, panie jeden, Neymar jeden trzy jeden, masz iść do mnie.
Po co?
bo zrobimy grupę.
Myślałem, że my sobie nie mamy.
Bo zrobimy grupę. Kurde, nie to wpisałem.
Dobra, dajemy chłopaki.
No ale nie ma...
Ciśniemy. Mm. O, ja żelazny mieczek dostałem.
Kurde, myślałem, że mi skate'a. A ja
Miło,
Jak się...
deksową klatę.
Miłosz, jesteś? Halo, halo. Jesteś, jesteś. Potasiły.
What? Ale są dwie skrzynki?
Ja też mam, ja mam potem na szczęście na klatę.
Ale są dwie skrzynki? Ale typek...
Tu są, tak, dwie.
Ja pie... Kościół ze
Do, ej, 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 lider, lider. Gdzie takie brzydkie słowa na moich odcinkach? Proszę wyrażać się ładniej.
Upi.
No.
Stąd, stąd.
Dobra, <laughs> będę jak coś cenzurował.
Hej.
Za dużo cenzurowania, ale będę musiał chyba, bo lider nie wytrzymuje.
Ale ty nawet nie umiesz tego zrobić.
W sumie prawda, <laughs> lol. Dobra, Miłosz, chodź tu.
Lider X D dał.
Miłosz, tylko uważaj.
O, lata głowa.
Miłosz, tylko uważaj. Miłosz, tylko uważaj, żeby ci...
Mów.
Uważaj, żeby cię nie...
Neymar, uważaj.
Sojusz. Nie bij go!
O, sorry, sorry. Wystraszyłem się.
O, bo ty jesteś straszna, bo ty jesteś baba i się boisz wszystkiego.
Przepraszam.
Ej, chodźcie, idziemy pomścić lidera. Patrzcie, idzie ten typek, to idziemy pomścić lidera. Lider, powinieneś się cieszyć.
A to jest właśnie ten, ten typ.
Lider, powinieneś...
Do ataku.
Moje... Masz.
Lider, powinieneś się cieszyć, że idziemy cię pomścić.
No ale on ma moje budki.
A ja mam hełm taki.
Sypnął. Potasiłeczki. Tak działa potasiły.
Moc jedynka. Dobrze. Zaraz napiszę Neymar cheater. <laughs>
Tu jest typek, dwóch,
Ej, gościu z łuku strzela. Uwaga.
dwóch typków się do was
Wiem, widzę. Próbuję ich tam zwalić.
Dobra, to ja, ja się buduję na tą wyspę.
O, pamiętaj o wodzie, pamiętaj o wodzie, uważaj, uważaj, bo, bo jest typek, uważaj, strzela, strzela, uciekaj. Ja go strzelam dalej.
Dobra, nie, nie trafię.
Dobra, rozleję wodę, a ty dalej się buduj możesz.
budujesz.
Uważaj łuk!
Dobra, dobra, ale, ale poczekajcie, na
Oła, dostałem.
Nie podchodźcie mi!
razie niech ta, na razie niech ta woda się rozleje. Dobra, możesz się budować. Jak spadniesz, to do wody. Tylko uważaj, strzela. Dobra.
O kurde, prawie bym dead.
Wiktor, uważaj. Znaczy Neymar jeden trzy jeden trzy jeden, uważaj.
Ała! Przecież to twój brat, nie ukrywaj.
No dobrze. Widzicie, rośnie, rośnie, rośnie rodzina Neymarów.
O, jakby co...
<laughs> Miłosz też pewnie dojdzie do rodziny Neymarów, no nie? Miłosz?
Ała!
<laughs> Ja niedługo będę Neymar jeden cztery jeden.
Neymar jeden dwa jeden, masz łuk?
Miło, Miłosz będzie...
Masz dwa łuki?
Pomóżcie!
Nie. Mam, mam.
Ej,
Ale mam
Daj mi jeden.
pomóżcie mi!
mało strzał, mam tylko...
Konrad, osłaniaj mnie!
No dobrze, osłaniam cię. Lider opuścił arenę.
No bo ja... Ej, on mnie zja... Kurde, on mnie zaraz zabije. Ej, no pomóżcie!
Ała! Ale to są cipeczki, boją się.
Ej, no, no!
Oni mają, uważajcie, oni mają łuki moc dwójki. E, nie radzę iść. No z czym do ludzi?
Ej, ja nie wyjdę stąd! Weźcie ich zdejmijcie.
Myślisz, że nie próbuję?
Ja będę ich interesował, ale nie, podkop się do nich.
U nas to to wychodzi jak zamek.
Idę, idę do nich, idę.
Uwaga, zaraz zetnę. Tylko trafi we mnie.
No to weź spłyń, spłyń niżej, spłyń niżej.
Będę się budo- robił takie coś. No i jestem przy końcu wody.
Dobra, jeden sklepany, drugi sklepany.
Ale ten z łuku?
No wszystkich sklepałem.
O, płynę sobie.
Widziałeś to, lider, jak ja ich sklepałem? Jaki to był sneaky snitch.
Ale po odcinku podasz mi link do tego
Docin.
kanału.
Ale mnie teraz przez tydzień nie będzie, więc nie wiem, kiedy on będzie wrzucony.
Czemu cię nie będzie?
Jak ja w ogóle już na razie w Minecrafta nie, będzie, nie będę grał. Jeżeli coś, to Wiktor, bo mnie cały tydzień nie będzie w ogóle w domu, tutaj gdzie teraz jestem.
Czemu?
Bo, bo będę we Włocławku E, ten. Bo mam treningi teraz i cały tydzień trenuję i muszę być we Włocławku, a to tam jest, ma, mam rodzinę, to mam najbliżej, no nie? Więc jeżeli coś...
Ty już tam jesteś. Ej, Wiktor, no?
Wiktor, sypłeś?
Nie.
A nie, jest. Wiktor! Przecież Konrad... A nie, Konrad się buduje na środek.
Ej, jaka arenka?
Ej, rozlejcie tam wodę. Roz... No my jeszcze gramy. Rozlejcie tam wodę, bo jest tam typek. On już pewnie we mnie strzelał z łuku. Mam jeszcze poty siły, już nie mam. O, mam żelazne gacie, nawet nie zauważyłem. Oj, diamentowe buty.
Uważaj, Wiktor! Wiktor, uważaj! Dobra, ja się buduję.
Chce któryś z was żelazne buty?
Ja. Nie. Ja nie, bo ja mam.
Ej, on ma perełki!
Ja, ma, ja mam dwie pary, trzymaj.
On ma perełki!
Po to siły!
Ej, dobra, Wiktor, nie, nie pij tej poty siły. Bo się klepiemy już.
Poczekaj.
Ej, chodźcie, chodźcie właśnie na środek i się tam będziemy klepać.
Mam lepszy set od was.
Nie.
Tak.
Ja mam najlepszy.
Tak, mhm, spraw. Spójrz.
No. W sumie remis.
Po to siły!
Nie pij.
Ej, jeszcze tam gracie?
Halo?
No tak. No Miłosz, buduj się dalej.
Ej, halo!
No słychać cię, buduj się tam dalej. Dobra. Eee, gówno.
Gówno.
U, żelazny hełmik, wezmę sobie. Przyda się na sto procent.
Ale wy macie lepsze miecze.
Ja mam diamentowy tylko. Chcesz żelazny? Bo mam chyba.
O ja...
Oj, gdzieś wyrzuciłem.
Daj.
Mam tylko kamienny, ostrość jeden, trzymaj. To nawet lepszy niż żelazny.
Diaksowy.
Lepszy niż żelazny. E, dobra, to co, klepiemy się najpierw może e, Neymar jeden trzy jeden i Miłosz. Na trzy, dwa, jeden zaczyna się.
Ale on ma
trzy.
Czekaj, czekaj, ja...
enchantowany miecz!
Nie mam drugiego.
No ale ja mam kamienny.
No ale on ma kamienny, dobra. trzy, dwa. Poczekaj, poczekajcie, poczekajcie. Nic nie żrejcie na razie. Zrobię wam tutaj mostek. Taki przez wodę, żebyście mogli jakoś przejść do siebie.
A dobra, to ja tam.
Dobra.
Ej, on koksa zjadł.
Trzy. Nie, refa. Trzy, dwa, jeden, start.
Miłosz, te, Miłosz swoja taktyka. Ale czubku wiesz, że tu jest woda.
No ale jest lawa, patrz.
A w sumie. Czy Wiktor sypnie, czy Miłosz? Ach, mi, Wiktor.
No taki cheater pałąk!
Ej, dobra, odłóż jego itemy do...
Pa, aha.
Dobra, Wiktor, nie wyraża się tak na moich odcinkach.
A co, nie zabronisz mi?
Odłóż, odłóż jego itemy do skrzynki. Byle jakiej. Nic z niego nie zeskładamy, tylko takie same sety. Dobra, na cztery walczymy. Trzy, cztery.
Czekaj, czekaj, ale kto? Ale czekaj, poczekaj! Ej. Co ty robisz?
Nic. Walę się butelkami dla beki, bo i tak nie ma tu enchant.
No dobra, no to mów.
Trzy, cztery. Ten jakie sniki sniki, ty.
Kto wygrał?
Jeszcze nikt.
Jeszcze nie.
Ten sniki sniki se robi, ty. Jakie sniki sniki. Ej, ty masz na podpalanie łuk.
Nie? Nie.
Macie jakieś koksy jak chwila?
Przydałby się łuk. Nie.
A!
Złapmy go szybko tego, bo ma tego.
No bo Miłosz... O, sypłem, bo mnie Miłosz
Na.
Bo to cheater.
szczytował. Dobra. Yy,
Dwa, prawda.
widzimy, yy, typeczki, widzimy, yy, teraz idziemy na ostatnią arenkę w tym odcinku. Yy, I to, i to będzie arenka numer. Chciałbym, żeby to była jedenastka, ale jest zajęta, no to może być yy, dziewiątka nawet. No to na, yy, to jest yy, lewa, albo czekajcie, a jest szesnastka, to jest zajęta, dobra.
Gdzie, z jakiej strony?
To lewa tam najmniejsza, no to S W sześć na przykład, albo nie.
S W sześć.
No, S W, S W dziewięć.
Dziewięć.
Sześć.
No, sześć!
No na dziewięć już nie bijemy.
Dobra, no to sześć, no to sześć.
Dziewięć.
No to sześć. Ja wbijam na lobby, a ja na lobby idę.
Ja wbiłem na sześć.
sześć, tak? Dobrze.
Tak.
Ośmiu już jest.
Ja jestem koło Wik-
Dobra, jestem. Yy, siemaneczko, ziomeczki.
Ej, Konrad!
Neymar jeden cztery jeden.
Numer jeden cztery jest jeden.
Konrad.
Co? Gdzie jest Neymar jeden cztery jeden?
No zobacz, obok mnie.
Yy. The fuck?
Ale on jest najlepszy.
Ej, Neymar jeden dwa jeden, Neymar jeden trzy jeden, Neymar cztery jeden, dwa
Co?
Ja nie wbiłem.
jeden, Neymar
Ja nie wbiłem.
What the fuck?
jeden trzy jeden.
To go sklepiemy.
E, lider, lider jesteś Neymar jeden cztery jeden, przyznaj się.
No i co?
A wy od razu sklepiemy go. Ja mam całego
Ja już
To lider?
seta już.
klepię.
Już wiedziałem, że to jest Neymar.
Nie, to jestem ja.
Wiedziałem, że to ten, że to lider, bo mu, bo mówił, że jest na tej arence.
Ej, kto chce...
Coś ci nie wypał, nie wypał lider, bo jakbyś nie powiedział, że, że nie jesteś...
Ktoś mnie zaraz zmuście!
Lider, jakbyś nie powiedział, że jesteś już na tej arence, to by, to by ci wypaliło.
Kto chce diaksowy miecz?
Ja chcę, ale na razie muszę sklepać typeczka sobie.
Ja cię widzę, jak skakasz na drzewko. Uważaj, bo może cię... Nie.
Z żadnego czy nie? Jak mówicie? Wygrałem.
Tak, zdadałeś.
Idę do ciebie.
U kogo to takie pioseneczki super?
Co?
U mnie.
Kto sypnął?
Nikt.
O, dobra. Gdzie wy jesteście? Takie pytanie.
Ja cię widziałem.
Neymar jeden cztery jeden, nad głową, nad głową! Uważaj, uważaj! Nad głową.
Góra lawa.
Na drzewie, na drzewie, na drzewie.
Aha! O, lawa. Dobra, buduj się. Osł- osłaniam jakby co patrzę. Chociaż się sam Wiktor podbudował.
Konrad.
Co?
Sneaky snitch.
Uważaj tam, Neymar. Musisz wygrać.
Oloju! <laughs> Padłem.
Przegrałeś?
Co to?
Aha. E, rodzina Neymarów normalnie.
No, padłem.
<laughs>
<laughs> No.
Jaki on ma miecz?
Miłosz też zdadał.
Jaki, jaki on ma miecz, lider?
Padłem.
Drewniany. <laughs>
E, to ja muszę sobie zrobić kamienny.
A mnie spyknął.
A ty jaki miałeś? Diamentowy?
No dwa.
A. On cię spychnął.
Ej.
Czy, czy nie dostał od ciebie miecza, czy jest dobrze?
Skraszował mi się Minecraft.
No to i tak to ostatnia ręka, więc...
Uważaj! Neymar!
Ej, tu jest typek bez
Tak
Dobra, jeszcze
seta.
blisko się.
jedna Minecraft.
Tu jest typek bez seta.
Ej, chodźcie jeszcze.
Dobrze, dobrze, typeczku. A, to ty. Wiktor, gdzie jest ostatni typek? Uważaj, plecy, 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 plecy. Już.
Ej, no weźcie.
<laughs> Wiktor spadł.
Ja też. Oj, on miał w ogóle jakieś kilaurety. Zepchnął mnie na dwa metry, chłopie. Dobra. No to tym,
Ostatnią rękę?
Dobra.
tym w sumie...
Ej, jeszcze jedną rękę.
No dobra, no to dla widzów, no to dobra, dociągniemy do tych dwudziestu minut ostatnią arenkę.
Nie!
Yy, znowu na tej małej po lewo, ale to będzie... Nie, nie, jednak nie, jednak. Albo, tak, S W dwa. Proszę wbijajcie, tak, tak, tak.
Na dłużej?
Nie, na po lewo na tej małej, na tej małej.
O, widzę Neymar jeden dwa jeden.
Byłem.
Miłosz i czy Neymar jeden cztery jeden wbije?
Trzyma.
Ej, ale no jaka arena?
S W dwa, S W dwa.
Jakby coś.
Dwa.
Dużo ludzi?
Nie, sześć osób.
Ma... Po lewo ma małe.
Wbijesz na luzie. No, wbiłem, dobra. Yy, koło mnie jest Neymar jeden trzy jeden i Miłosz.
Widzę go.
Dobra. To tak. Yy, to będzie ostatnia arenka w tym odcinku.
Ja się buduję do...
Yy, ja chyba się buduję na środek.
Ja jestem daleko.
Ja idę na środek chyba od razu.
Dobra, chodź, chodźcie wszyscy na środek.
Dobra.
Miłosz troszeczkę cię ścina. Uuu, zapełniona cała arenka. To będzie koksowo.
Dobra.
Zaczynamy arenkę. To będzie najbardziej koksowa wasza, nasza arenka w tym, w tym odcinku. Przygotować się na ten koksowy odcinek. Y, jeżeli wytrwaliście do końca i...
Dobrze, mam, mam łuk.
Ja mam diamentowy miecz. Ja nigdzie z tej... Ja z tej... O fuck, sypnę, sypnę. Sypnę. Strzelają już.
Ej, chcecie, chcecie da, diamentową siekierę?
Sypnąłem!
No właśnie, bo tu jest, tu jest najgorsze, że są takie małe...
Widziałem to mi.
Tu jest najgorsze takie, że są małe te arenki i najłatwiej stąd spaść. Ja mam diamentowy miecz, więc nic nie potrzebuję. Kto jest na środku? Żaden z nas? Dobra.
I
Ja jestem.
ja, za, ja już idę.
Ja też idę.
Ja jestem na środku.
Jest!
Uważajcie, tam jest koksowy...
Jest typek!
Uważajcie, jest tam koksowy typek. Jest tam koksowy typek.
Poluju, jakiś cheaty.
Uważaj, Miłosz!
Ej, typek mnie prawie...
On ma obluta.
A liderek zdedał.
Gdzie on jest?
Nie dalej.
Weźcie mi... Konrad, pomóż mi tego ściągnąć.
Ole on ma, ale on ma łuk nok.
Ochraniać cię?
O, w papę. Ale, ale, ej, ale, ale cheaty, ale cheaty.
Nie ochraniaj.
Ale bez jej jaka aura, on mi zabierał po pięć H P. To jest nagrane. Będzie na YouTubie, będzie banik. No to tak, tym niemiłym akcentem yy, przegraliśmy tą arenkę. No niestety. Wyjdę w ogóle z tej areny, żebym, żeby, żeby mi nie zabrało monet.
Nie ja, sorry, nie ja, nie ja, sorry.
Yy, to tak, tym niemiłym, tym niemiłym akcentem chcielibyśmy podziękować za odcinek.
Resp się.
Za ten miły odcinek i no co, komentujcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Konrad, chodź tutaj, zobacz. Konrad, tutaj się pożegnamy. Tutaj na takiej wyspie.
No i co? Chcieliby, yy, chcielibyście coś, chcielibyście coś dodać?
Ej, no cheater!
Chcielibyście coś dodać?
Tak.
Co?
Pozdrawiam mamę.
Dobra. To ja pozdrawiam lidera mamy. Też. O, o.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Żeby było na naszej ma...
Yy, który z was ma kanał? Który, który z was ma kanał na YouTubie? I nagrywa? Kto?
Ja mam tylko te konto.
No to y, kon, y, kanały, y, kanał lidera będzie w opisie. Y, proszę wejść do niego, zasubskrybować. No i co? Na razie. Pożegnajcie się.
Jolo, jolo, jolo.
Elo.
Siema.
Nara, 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 nara.
Tell myself leave while I'm still strong. Don't look back till I'm ten miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong. But the